Polskie Koleje Państwowe chcą, aby planowana towarowa obwodnica kolejowa Płocka przebiegała przez środek miasta między Podolszycami a centrum. Taki wariant, najmniej korzystny dla naszego miasta, spółka wybrała spośród czterech poddanych wcześniej konsultacjom.
My od samego początku mówiliśmy, że nie zgadzamy się na ten wariant przede wszystkim z powodów bezpieczeństwa, że tego rodzaju rozwiązanie nie zapewnia bezpieczeństwa mieszkańcom Płocka, dodatkowo jeszcze dezorganizując komunikację, transport lokalny. Naszym celem jest wyprowadzenie transportu materiałów niebezpiecznych poza granice administracyjne Płocka.
Trasa rekomendowana przez PKP miałaby prowadzić przez Tokary, następnie wzdłuż mostu Solidarności i dalej między Podolszycami a osiedlami Wyszogrodzka i Międzytorze do węzła kolejowego pod Kombinatem. Byłaby najkrótsza, ale przebiegałaby przez środek miasta.
Proszę zobaczyć, połowa Podolszyc to jest zasięg oddziaływania w razie, gdyby doszło do jakiejś awarii na tej linii. Dzisiaj to jest kompletne lekceważenie mieszkańców.
Prezydent Andrzej Nowakowski skierował już pisma do premiera, ministra infrastruktury i parlamentarzystów. Zaprotestował w nich przeciwko planowanemu przebiegowi obwodnicy kolejowej.
Chcemy również poprosić mieszkańców o to, że jeśli nie chcą mieć w centrum miasta kolei, to jest to ostatni moment, żeby ten sprzeciw po prostu wyrazić.
Każdy z nas może podpisać petycję do prezesa PKP. Można to zrobić osobiście, w Urzędzie Miasta lub przez internet. Więcej informacji na stronie internetowej urzędu. W szeregach Płockiej Straży Miejskiej służbę rozpoczyna EKOPATROL. To zespół zajmujący się pomocą chorym, rannym i zagubionym zwierzętom. Strażnicy będą się poruszać po mieście elektrycznym Renault Kangoo. Auto jest dostosowane do transportu zwierząt, wyposażone w specjalistyczny sprzęt. Ma także klimatyzację i wentylację, a podłoga i ściany w przedziale przewozowym są wyłożone materiałem odpornym na częste mycie.
O powstaniu Ekopatrolu zadecydowali mieszkańcy w ósmej edycji budżetu obywatelskiego Płocka. Klucze do nowego samochodu komendantowi Straży Miejskiej Piotrowi Umińskiemu wręczyła Marta Krasuska, płocka radna i autorka projektu.
Serdecznie dziękuję za to, że Państwo wezczeliście. I ja z tego miejsca też pragnę bardzo podziękować mieszkańcom, wszystkim mieszkańcom, którzy głosowali na ten projekt, bo było to naprawdę imponująca liczba głosów. Zaangażowały się w to również organizacje prozwierzęce, jak również mieszkańcy i wolontariusze naszego stowarzyszenia Płock Przyjazny Psom, którego jestem prezesem. Tak więc bardzo jeszcze raz dziękuję wszystkim za te oddane głosy i wierzę bardzo mocno, że będzie ten pojazd i oczywiście zespół Straży Miejskiej dzielnie tutaj służył i wspierał mieszkańców i ich zwierzęta.
Koszt zakupu samochodu i jego wyposażenia to prawie 205 tysięcy złotych.
Przy ulicy Kazimierza Wielkiego 52 powstaje żłobek. Placówka będzie mieściła się w całkiem nowym obiekcie. Jego budowa dobiegła końca, a efekty prac dziennikarze oglądali w towarzystwie prezydenta Andrzeja Nowakowskiego. Trzyoddziałowy żłobek zajmie dwa piętra. Oprócz przestronnych sal i łazienek przystosowanych do potrzeb maluchów, powstanie także część administracyjna i socjalna. Nowoczesna kuchnia czeka już tylko na wyposażenie. We wrześniu do żłobka zacznie uczęszczać 89 dzieci. Wcześniej, już w czerwcu, tętnić życiem zacznie drugie, trzypiętrowe skrzydło budynku. Powstało w nim 12 mieszkań na start, przeznaczonych na wynajem dla młodych ludzi, którzy chcą związać swoje życie z Płockiem. Cała inwestycja kosztowała ponad 12 milionów złotych. W planach jest budowa w sąsiedztwie kolejnego bloku z 30 mieszkaniami.